Cześć, z tej strony Bartek, a to jest program, w którym pokazuję swoją przygodę z warzeniem piwa i dzisiaj będzie warzenie. I dzisiaj pokażę Wam, jak uwarzyłem witbiera, ale zamiast tylko takiego samego warzenia i tam mówienia, co tam, jakie poszczególne kroki robię, to postanowiłem co nieco opowiedzieć Wam o tym stylu. Witbier to piwo pszeniczne górnej fermentacji i w wolnym tłumaczeniu witbier to znaczy piwo białe i nazwę swą zawdzięcza właśnie jasnemu kolorowi oraz takiej mętnej barwie. I ta mętność właśnie pochodzi z pszenicy, jak i właśnie z drożdży. Jest to styl piwa, który wywodzi się z Belgii, a dokładniej z historycznej takiej krainy, która nazywa się Brabancja. I Brabancja obejmowała część Belgii i Holandii. I historia, czy tam korzenie witbiera sięgają aż czternastego wieku, gdzie to był właśnie on warzony w klasztorach, jak zresztą większość piw w tamtych czasach była warzona w klasztorach. Styl ten był popularny w Europie aż do dziewiętnastego wieku, gdzie w połowie dziewiętnastego wieku właśnie powstała receptura pierwszego pilsnera, czyli piwa dolnej fermentacji i takiego mega klarownego. I od tego czasu pilsner zaczął wypierać witbiera, jak i zresztą inne style piwa. Doprowadziło to do tego, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku na terenie Belgii zamknięto ostatni browar, który warzył witbiera. Tym browarem był browar Thompson z Hoegaarden, chyba tak to się czyta. I dziewięć lat później Belg Pierre Celis postanowił wskrzesić ten styl piwa i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku założył browar, który nazwał Hoegaarden, czyli nazwał go tak jak miejscowość, w której mieszkał. I od tego czasu popularność witbiera rosła i w dzisiejszych czasach, w czasach tej naszej tutaj małej piwnej rewolucji, witbier jest dosyć popularnym stylem piwa, gdyż jest ono bardzo fajną opcją na takie letnie, lekkie i orzeźwiające piwo. Jakie surowce składają się na witbiera? W klasycznej wersji witbiera zasyp pszeniczny powinien stanowić około pięćdziesiąt procent całości zasypu, a reszta powinna być uzupełniona jakimś jasnym słodem, najczęściej jest to słód właśnie pilzeński. W dzisiejszych czasach i w dzisiejszych interpretacjach tego stylu piwa zamiast niesłodowanej bądź, y, jako dodatek do niesłodowanej pszenicy, y, dodaje się słód pszeniczny bądź też płatki pszeniczne. Robi się to z powodu tego, że sama taka pszenica niesłodowana jest dosyć ciężkim, y, surowcem. Ciężkim z tego względu, że jest, jest ciężko przeprowadzić filtrację, gdyż ona nie ma tej takiej łuski, która właśnie łuska jest tym elementem filtracyjnym w całym złożu i to właśnie sprawia kłopoty i dlatego stosuje się zamiennie właśnie Słód pszeniczny bądź też płatki pszeniczne i często też dodaje się już tam w ostatnim etapie zacierania, w ostatniej minucie powiedzmy, dodaje się łuskę, na przykład ryżową, która pozytywnie wpływa na filtrację piwa. Jakie inne dodatki można stosować do witbiera? Często w interpretacjach tego stylu w obecnych czasach stosuje się płatki owsiane. One stanowią powiedzmy tam pięć do dziesięciu procent całości zasypu i płatki owsiane mają wprowadzić to, że piwo będzie takie bardziej treściwe oraz gładkie. No ja w swojej wersji właśnie korzystam z płatków owsianych. Innymi ważnymi dodatkami w witbirze są skórki cytryny, skórki gorzkiej pomarańczy, tak zwane curaçao, oraz kolendra. Oczywiście można stosować też skórki słodkiej cytryny. Ja właśnie zastosowałem coś takiego w swojej interpretacji tego stylu. I tutaj mam sklejkowane dwieście gram płatków pszennych. Podgrzewam do pięćdziesięciu dwóch stopni, wrzucam wszystkie słody i taką przerwę robię w pięćdziesięciu stopniach, żeby tam pszenica wydzieliła jak najwięcej aminokwasów, żeby się sklejkowało i żeby było wszystko elegancko. Po prostu witbier. Jak ciekawie się ułożyło to muto. To pewnie przez wszystkie te płatki i inne pszenice. No zobaczymy, jak to się będzie w ogóle filtrowało. No i tak, filtracja no nie przebiega bez kłopotów, bo pewnie od tej pszenicy jej złoże filtracyjne pęka. Pęka i tam tymi szczelinami po prostu wlatuje woda. I to chyba nie jest najwydajniejsze wysładzanie. Dlatego wzruszyłem mu to, pomieszałem to wszystko, tak żeby się jeszcze raz równomiernie ułożyło. Znowu zawrócę trochę e, brzeczki, no i jak znów popęka, no to znów zrobię to samo. Wolę poczekać niż tracić na wydajności, bo myślę, że to mi się zwróci. W sensie nie, że będę ten wymiotował, <laughs> tylko że mi się zwróci w postaci dobrego piwa. No dobra, zobaczymy. Poczekam dziesięć minut i filtruję dalej.
Na goryczkę idzie junga, pięćdziesiąta minuta pięć gram, dodaję dwadzieścia gram citry na pięć minut przed końcem gotowania i dodatki witbirowe. Skórka cytryny to idzie w dwóch partiach, pięć gram na dziesięć minut, pięć gram na zero minut i podobnie jest z kolendrą i ze skórkami słodkiej pomarańczy. Czyli też pięć gram na dziesięć minut i pięć gram na zero minut. Pyk. I teraz skórki cytryny. Zobaczymy, jakie mają aromaty. No coś czuć, no ale nie jest to jakoś turbo powalające cytrusowe. No jak się tak trochę pomerda tam paluszkiem, to jest już lepiej. No dobra, pięć plus pięć, czyli razem dyszka. I skórki paramańczy. Pomarańcza słodka. W stylu powinno się dodawać gorzką skórkę pomarańczy, curacao, ale ja nie chcę, wolę słodką. Czyli to nie będzie taki prawdziwy witbier, tylko będzie piwo takie właśnie interpretacja witbira. Ale nie, te skórki pachną bardzo fajnie. Podejrzewam, że będzie do nich bardzo fajny aromat. Świetnie, <laughs> nie włączyłem nagrywania. Dobra, za chwilę będzie leciał chmiel citra. Miałem go wrzucić dwadzieścia gram, ale wrzucę piętnaście, a trzydzieści pięć gram wykorzystam za dwa dni, bo będę robił takiego cytrusowego pale ale'a i w sumie jak znalazł będzie ten chmiel. No w aromacie, w aromacie tutaj ten granulat jest fajny, taki fajny, czuć, czuć te cytrusy, ale jakoś tak specjalnie mocno to się nie różni na przykład od Amarillo czy Centenniala. No te nuty z paczki są takie dosyć podobne. Może ja po prostu nie wyczuwam tego, no ale no mówię jak jest. Choć podejrzewam, że już w piwie to będzie zupełnie inaczej. Oczywiście podzielę się wrażeniami. Dobra, już trzeba wrzucać.
Proszę, idealnie. Jak pani w sklepie mięsnym normalnie. Bach. No, jak na Witbira to idealnie. Dwunastka. Godzina gotowania. Kormoran Witbier. Mój Witbier. Który wygra? Sądzę, że mój.